Opakowanie kartonowe można produkować z różnych surowców. Jednym z popularnych jest tektura. Wiele osób natomiast nie wie, że tektura tekturze nierówna. I nie chodzi tutaj tylko o gramaturę. Chcesz wiedzieć więcej? Zapraszam na odcinek. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał, ponieważ zauważyłem, że ponad 80% osób oglądających moje filmy nie subskrybuje. Głównym surowcem do produkcji tektury falistej jest papier. Ze względu na zastosowanie oraz właściwości, papiery do produkcji tektury można podzielić na dwie grupy. Papiery na warstwy płaskie, linery, papiery na warstwy pofalowane, flutingi. Linery. W zależności od procesu produkcji papieru i jego składu surowcowego wyróżnia się dwie zasadnicze grupy linerów. Kraftlinery, testlinery. Kraftlinery mają najlepsze właściwości wytrzymałościowe spośród wszystkich linerów. Składają się z masy celulozowej z niewielkim dodatkiem masy makulaturowej. Zwykle górna warstwa jest mocniej zaklejona i ma wyższą gładkość. Odmianą kraftlinera jest topliner, tzw. Kraftliner biały. Jego górna warstwa najczęściej składa się z masy siarczanowej bielonej, a dolna z masy niebielonej. Do bardziej zaawansowanych nadruków stosuje się białe kraftlinery powlekane. Górna warstwa jest najczęściej powlekana mieszanką pigmentową. Testlinery to papiery dwuwarstwowe składające się najczęściej w 100% z masy makulaturowej. Testliner stanowi kombinację dwóch warstw. Taka konstrukcja umożliwia zastosowanie na warstwę górną masy celulozowej siarczanowej, zaś na warstwę dolną masy makulaturowej. Ze względu na stosunek cen drogich mas celulozowych do tańszych makulaturowych następuje ciągły wzrost udziału tych ostatnich w recepturach testlinerów i coraz częściej są one produkowane w całości z mas wtórnych. W takich przypadkach górna warstwa jest barwiona tak, aby upodobnić ją do barwy masy celulozowej siarczanowej. Podobnie jak w przypadku kraftlinerów, testlinery są produkowane również z białym pokryciem o podobnej białości. Do bardziej zaawansowanych nadruków produkuje się białe testlinery powlekane, w których górna warstwa jest najczęściej powlekana mieszanką pigmentową. Oprócz standardowych papierów, o których przed chwilą wspomniałem, znajdują się również papiery o specjalnych właściwościach. Należą do nich m.in. papiery wodotrwałe, papiery tłuszczoszczelne, papiery powlekane o właściwościach barierowych i papiery ognioodporne. Idąc dalej, papiery na warstwy pofalowane, czyli flutingi, dzielimy na dwie grupy. Flutingi makulatorowe i flutingi półchemiczne. Flutingi makulatorowe wytwarza się wyłącznie z masy makulaturowej. W celu poprawy parametrów mechanicznych takiego flutingu wprowadza się w jego strukturę skrobie. Ten proces nazywa się potocznie zaklejaniem. Można go przeprowadzić w masie, skrobia jest wprowadzana do masy makulaturowej, lub dodatkowo dodawać skrobię na powierzchnię papieru. Fluting półchemiczny zawiera około 70% masy półchemicznej otrzymanej z drzew liściastych, najczęściej brzozy, w procesie roztwarzania drzewa.
Pozostały udział warstwowy stanowi masa makulaturowa. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Zapraszam również na kolejny odcinek, w którym będziemy dalej omawiać zagadnienia związane z rodzajem surowców stosowanych do produkcji tektury falistej.